No, no, no nie no, kurde, no takiego czegoś jeszcze nie było w tym.
Nakręcasz?
No zobaczymy. Ja to mówię. No, już do tyłu idzie, nie do przodu.
Bo ja ci zaraz pokażę swój filmik, jak my drzewa w lesie spuszczamy.
No dobra, niech jedzie.
Daję po piździe dobrze. Idzie, kurwa, nie, ja pierdolę.
Ja pierdolę! <laughs> Poszedł! Poszedł!
Kurwa, człowiek! Albo kierowca, kurwa, dobry, albo samochód dobry.
Kierowca od piętnastego roku życia za, za kółkiem jeździ.
Tak?
No, pięćdziesiąt...
Gdzie on tam daleko jedzie, kurwa, tu na górce.
pięćdziesiąt jeden. Dobra!
Niech się cofnie, przecież nie będziemy tyle nosić.
Niech już, niech. A wózek mam. Na wózku zaraz pojedziemy. Dobra!
Jak pan pana imię? Panie Marku, albo kierowca dobry, albo samochód dobry.
Ale kurwa, na drzewa niosło jak chuj. Gdybym tak puścił gazu, to kurwa byłaby to para.
Niosło?
Ja widziałem.
To tam kurwa najgorzej, nie? Tam kurwa bardzo miękko było.
Ja takim sposobem się kurwa na przyczepę rozciągałem, bo Paweł.
Można się rozjebać tak, że
Wie pan co kiedyś zrobiłem?